Siema, siema, witamy wszystkich widzów kanału RealProgress. Dzisiaj widzimy się na siłowni, robimy dla Was klatę z barkami. Jestem teraz cztery i pół tygodnia przed pierwszym startem w sezonie wiosennym dwa tysiące dwudziestym piątym. Oficjalnie już w ostatnim materiale ogłosiłem, że będę startował. Forma, można powiedzieć, że jest już przyzwoita, naprawdę jestem zadowolony, więc mam nadzieję, że będzie dzisiaj co oglądać. W sumie mam zamiar nagrywać dwa treningi w tygodniu, więc na bieżąco będziecie mogli zobaczyć, jak to wszystko się zmienia. Wszystkie partie przetrenujemy dla Was na naszym kochanym kanale. Także rozgrzaliśmy się i zabieramy się za pierwsze ćwiczenie. Lecimy. Dobra, więc lecimy. Jako pierwsze ćwiczenie zrobimy sobie wyciskanie na suwnicy Smitha. Piramidalnie wchodzimy na bazowe obciążenie. Tutaj zrobimy trzy serie wstępne. Jako że to pierwsze ćwiczenie. Em, w sumie to bez szaleństw, można powiedzieć, bo e, mam małą kontuzję barku. Prawy bark mnie troszeczkę boli, dlatego też robię wyciskanie e, na, pod mniejszym kątem. E, po prostu nie odczuwam wtedy tak tego bólu, bo raczej robię pod kątem wtedy trzydziestu pięciu stopni, aby zaangażować górną część klatki piersiowej bardziej. No ale z racji tego, że no, odczuwalny jest wtedy bardziej ten ból, to po prostu troszeczkę ten kąt zmniejszam, aby go zniwelować, aby mi było po prostu bardziej komfortowo. I też jestem w stanie wtedy bez tego bólu założyć po prostu większe obciążenie, więc zresztą ja też mam taką zasadę, że jak coś gdzieś zaczyna po prostu boleć przy którymś ćwiczeniu, to raczej staram się to ćwiczenie albo usunąć, a jeśli się da, no to po prostu tak zmanipulować ruchem, odpo-, oczywiście w odpowiedniej technice, aby nie odczuwać tego dyskomfortu, a nie łykać tabletki przeciwbólowe, bo znam też takich asów, którzy potrafią nażreć się leków przeciwbólowych, aby nie czuć bólu, no ale tak naprawdę wtedy maskujemy tylko ten ból i tak naprawdę możemy pogłębić kontuzję, więc lecimy. Zaczynamy od sześćdziesięciu kilogramów, w sumie już zrobiłem pierwszą serię wstępną. Dołożymy sobie jeszcze dyszki.
Dobra, i zrobiliśmy cztery serie robocze. Lecimy na kolejne ćwiczenia. Ćwiczenie numer dwa, wyciskanie na maszynie. Jedna seria wstępna i lecimy dwie serie bazowe i jeszcze dodatkowo ostatnia trzecia seria back-off. Już teraz sobie wprowadziłem, można powiedzieć, że taki patent. Nie jest to coś ciężkiego, a jeszcze gdzieś tam jakiś nowy bodziec kilka tygodni temu już został wprowadzony, więc lecimy. I lecimy pierwszą serię roboczą, dziesięć powtórzeń. I lecimy ostatnią serię back-off. Tutaj zrobimy więcej powtórzeń, około piętnastu siedemnastu i lecimy na kolejne ćwiczenie. Ogólnie już w tym okresie staram się raczej e, nie przeciążać, jeśli można tak to ująć. E, nie są to na pewno, tak jak wcześniej wspominałem, nie robię, albo wcześniej o tym mówiłem, albo na ostatnim kanale, na ostatnim materiale, już nie mogę sobie przypomnieć. Do tego jeszcze ciężko się wysłowić, jeszcze mam zadyszkę. Uff, muszę złapać trochę oddech. E, ale staram się po prostu nie, e, nie uszkadzać już zbyt, ba-, zbyt mocno tego układu nerwowego przede wszystkim. No i oczywiście starać się nie złapać żadnej kontuzji. Wiadomo, jesteśmy otłuszczeni, e, o wiele łatwiej możemy złapać kontuzję, więc, e, a i tak nie urośniemy tak naprawdę już w tym etapie, przy końcówce samej redukcji tkanki tłuszczowej. No już raczej na pewno nie urośniemy, więc myślę, że to po-, może podziałać tylko i wyłącznie w odwrotną stronę. E, do tego, jeśli mięsień jest zbyt zmęczony, zbyt przeciążony, e, to tak naprawdę on gorzej wygląda, on też musi być wypoczęty. Więc to taka kwestia, myślę, że dość ważna.
Ćwiczenie numer trzy, rozpiętki w bramie. Trzy serie bez serii wstępnych i tutaj robimy sobie już więcej powtórzeń. No można powiedzieć, że takie dopompowanie, zresztą na każdą też partię robię sobie jedno takie ćwiczenie, gdzie wykonuję więcej tych powtórzeń na piętnaście, dwadzieścia, nawet czasem więcej ruchów. Po prostu zrezygnowałem już z serii łączonych, można powiedzieć, że częściowo, bo na biceps, triceps wykonuję jedno ćwiczenie, ale zrezygnowałem z aż tylu powtórzeń w jednej serii, bo zawsze robiłem trochę więcej, ale widzę, że to mięso jest po prostu pełne, twarde, więc nie chcę też zbyt dużo kombinować. Ale oczywiście jedno tam ćwiczenie właśnie w takim większym zakresie ruchów będzie jak najbardziej w porządku do tego. To widać też po zawodnikach, ci, którzy wykonują takie ćwiczenia, to faktycznie ta waskularyzacja, można powiedzieć, e, przepraszam, ta gęstość mięśni e, na scenie jest widoczna, lepsza, więc e, zawsze w okresie przygotowań to stosuję, e, zawsze stosowałem i myślę, że już na zawsze, dopóki będę oczywiście czynnym zawodnikiem, e, będzie to u mnie w planie treningowym. Teraz ćwiczenie numer cztery na klatkę piersiową. Jest to ostatnie ćwiczenie na tę partię w naszym dzisiejszym planie treningowym. Eee, wyciskanie na maszynie. Pokaż, e, jak ta maszyna wygląda. Tutaj można powiedzieć, że trochę inny ruch, bo staramy się zaangażować dolną część klatki piersiowej. Także pierwsza seria wstępna, rozgrzewkowa. Jak na każdym jednym ćwiczeniu zawsze robię serię rozgrzewkową, jedną wstępną na mniejszym obciążeniu, aby po prostu e, nawet nie tyle już dogrzać, bo klatkę piersiową mamy dogrzaną, ale aby wyczuć ten ruch po prostu przechodząc z wcześniejszego innego ćwiczenia i dopiero później w drugiej serii przynajmniej wchodzę na to bazowe obciążenie. To dobra, no lecimy.
No jak widać, nie mamy dzisiaj zbyt dużej objętości na tę partię, ale jeszcze w priorytetach wykonuję sobie dwa ćwiczenia, więc ogólnie w skali tygodnia tych ćwiczeń jest tak naprawdę sześć, więc tam wychodzi sześć, czternaście serii roboczych, piętnaście, przepraszam. Więc w skali tygodnia no jest ich dość sporo, jest to w sumie moja partia priorytetowa, ale mam nadzieję, że ten priorytet już będzie skończony, bo w sumie została naprawdę przez ostatnie dwa lata solidnie poprawiona, więc myślę, że powoli trzeba będzie obrać, można powiedzieć, że inną strategię na partię, ale to zobaczymy tak naprawdę po sezonie startowym, jak to się będzie prezentowało na scenie, gdzie są te braki najbardziej widoczne, żeby to po prostu poprawić. Cegiełka po cegiełce, mozolnie, rok po roku. Tak naprawdę no w dwa tysiące osiemnastym startowałem pierwszy raz, więc będzie równe siedem lat, jak jestem już, można powiedzieć, czynnym zawodnikiem. Masakrycznie ten czas leci. I skończyliśmy klatę, zaczynamy sobie robić barki. Na barki tylko dwa ćwiczenia. W sumie na ostatnim materiale treningowym wspominałem, że barki robię sobie trzy razy w tygodniu z klatą, z priorytetami. Jest jeszcze osobny trening barków, więc tutaj jest naprawdę objętość dość duża, ale można powiedzieć, że wszystkie, wszystkie tak naprawdę ćwiczenia, nie ma tutaj żadnego takiego mega obciążającego przede wszystkim układ nerwowy ćwiczenia, bo nie robię żadnych wyciskań na głowę przez tą kontuzję barku. E, zrobimy sobie pierwsze ćwiczenie tutaj na tej maszynce wznosy na boki. E, tutaj zrobimy dwie serie robocze. Pierwszą serię oczywiście wstępną, bazową, żeby wyczuć, wyczuć po prostu ten ruch. I później zrobimy sobie jeszcze na przedni akton jedno ćwiczonko i kończymy praktycznie nasz trening. Ćwiczenie numer dwa i ostatnie na barki. E, wznosy hantelkami na przedni akton do przodu. E, także pierwsza wstępna seria, później dwie bazowe, robocze. I w sumie kończymy nasz trening. Na samym końcu zrobimy jeszcze brzuch. E, po każdym treningu w sumie robię teraz już w okresie przygotowań właśnie mięśnie brzucha, cztery serie, jedno ćwiczenie. Po każdym jednym treningu może nagramy sobie jeszcze jakieś pozowanko, żebyście zobaczyli, jak ta forma aktualnie wygląda. I kończymy.
Więc kolejny trening na tych przygotowaniach odhaczony, zaliczony. Dzięki, że byliście ze mną, dzięki, że obejrzeliście cały materiał. Jeśli tu dotrwali, dotrwaliście, jeśli was nie zanudziłem, to bardzo się cieszę. Czekajcie na kolejne materiały, bo teraz jak ta forma jest, to na pewno chciałbym, no mam nadzieję, że jest, tak mi się wydaje, że jest w miarę przyzwoita. Chciałbym na pewno więcej uwiecznić. Także bądźcie na bieżąco. Jeśli nie subskrybujecie naszego kanału, to oczywiście bardzo prosimy o subskrypcję, o łapkę w górę, jeśli materiał się Wam podobał, o komentarz, bo to także zwiększa zasięgi materiałów. Także trzymajcie się. Ja jeszcze idę na dwadzieścia pięć minut cardio i czeka na mnie w domu mój wyczekany posiłek. I zresztą na pewno nagram też full day of eating. Zobaczycie, jak jem na tych przygotowaniach. Nic to, nic to na pewno specjalnego nie będzie, ale wiem, jak człowiek lubi czasem sobie pooglądać żarcie, jak jedzą inni. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale. Piąteczka.